Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach używanych, tym razem Seat Ateca, czyli SUV segmentu C, pięciodrzwiowy, oferowany z sześciobiegową manualną oraz siedmiobiegową skrzynią DSG. Napęd na przód lub na wszystkie koła, samochód zaprezentowany w 2016 roku, produkowany tutaj w Czechach, niedaleko w miejscowości Kwasiny. Długość samochodu to 436 cm, szerokość 184, wysokość 160, rozstaw osi 263 i bagażnik ponad 500 litrów, 510 litrów w wersji 4x4 485. Konkurent takich aut jak Skoda Karoq, omawiana przeze mnie Audi Q3, Seat, Hyundai Tucson, Kia Sportage czy Peugeot 3008. Auto było oferowane w kilku wersjach wyposażenia, m.in. Reference, Style, Excellence, FR czy Cupra. <clears throat> Samochód był oferowany w kilku wersjach silnikowych, spory wybór silników benzynowych, jak i diesla. Każdy znajdzie coś dla siebie. Co można powiedzieć o sylwetce Seata Ateki? Na pewno ciekawa stylizacja przed, przód, szczególnie tutaj <clears throat> powiedzmy reflektory charakterystyczne, zderzaki, tylne lampy, charakterystyczne nakładki, także na tutaj nadkola, progi oraz zderzaki albo w kolorze, albo czarne. To wszystko zależy też od wersji. Jest to samochód bliźniaczy ze Skodą Karoq. Tutaj w 2020 roku auto przeszło facelifting. Na pewno samochód może się podobać do dzisiaj się samochód nie zestarzał, jest bardzo nowoczesne wnętrze, także charakterystyczne dla Seata, Volkswagena, grupy Volkswagena. Ekran multimedialny, sterowanie nawiewami, klimatronikiem, wszystkie podzespoły, przełączniki tutaj z grupy Volkswagena praktycznie są kierownica, sterowanie tempomatu, wyświetlacze, wirtualny zestaw zegarów także może być wyposażony. Co do wnętrza, tutaj fotele są dosyć wygodne, miejsca z przodu jest sporo, zarówno nad głową, jak i Na boki z tyłu tego miejsca też nie brakuje. Dodatkowo bagażnik sporej wielkości ze składaną i kanapą, która jeszcze powiększy ten bagażnik. Co do silników, tutaj tych silników, wszystkie te silniki były omawiane przeze mnie. Silników jest sporo, począwszy od podstawowego silnika 1.0 TSI mocy 115 koni mechanicznych. On rozpędza się w okolicach 10,5 sekundy do setki. Średnie spalanie to około 6-7 litrów. Kolejny silnik 1.4 TSI 150 koni, 1.5 TSI 150 koni. Tutaj te silniki są w zależności od rocznika oferowane. Średnie spalanie nawet może być mniejsze niż w przypadku silnika 1.0 TSI, ale to wszystko zależy od jazdy. Średnio musimy liczyć około 6-7 <clears throat> do 8 litrów. W mieście może to być więcej, na trasie mniej. Te silniki są dosyć ekonomiczne, także ktoś, kto nie będzie szalał, to na pewno spalanie będzie miał niziutkie. Tutaj osiągi są znacznie lepsze, bo okolice 8,5 sekundy do setki. Kolejny silnik, najmocniejszy 2.0 TSI 190 koni. Tutaj w okolicy poniżej 8 sekund do setki, średnie spalanie w okolicach 8-10 litrów. No i silniki diesla 1.6 TDI 115 konne oraz 2.0 TDI o moc od 150 do 190 koni. Tutaj średnie spalanie w okolicach 5 litrów nie będzie zaskoczeniem. Osiągi najmocniejszego diesla praktycznie poniżej 8 sekund do setki, najsłabszy diesel w okolicach 11,5. Co do zalet Seata Ateki, tutaj na pewno wnętrze przestronne, bagażnik, w środku samochód typowo rodzinny, dodatkowo spory ustawny bagażnik, dużo wersji wyposażeniowych, silnikowych, dużo aut krajowych z małymi przebiegami bezwypadkowych, każdy znajdzie coś dla siebie, umiarkowane ceny, aczkolwiek nie niskie po tych podwyżkach ostatnich. Co do wad, na pewno jest mało wersji wyposażeniowych z polskich salonów, bogato wyposażonych z napędem na 4 koła czy z automatycznymi skrzyniami. Tutaj te auta najczęściej są sprowadzane i tutaj trzeba uważać na te samochody, najczęściej są porozbijane czy z cofniętymi przebiegami. Dodatkowo użytkownicy chwalą fajne z zewnątrz bryłę samochodu, jak i wnętrze.
Tutaj <clears throat> z wad jeszcze użytkownicy narzekają na słabe wersje silnikowe, te podstawowe, na niektórych mogą być zbyt ociężałe, powiedzmy, do samochodu wyładowanego. No i podstawowe wersje wyposażenia też nie grzeszą, że tak powiem, ilością tego wyposażenia w środku. Co do usterek, typowych usterek awaryjności, tutaj warto zwrócić uwagę na problemy z elektroniką. Zdarzały się jakieś problemy z modułami elektronicznymi. Była akcja także przywoławcza odnośnie poduszek powietrznych. Bo tak poza tym samochód jest dosyć bezawaryjny, aczkolwiek no, najstarsze egzemplarze, szczególnie z silnikiem diesla z napędem na 4 koła, tutaj te przebiegi mogą być już znaczące, dobiegające do 200 i powyżej 1000 km, także automatyczna skrzynia DSG czy napęd 4x4 już może nam dawać samo sprzęt silnika, może nam dawać znaki już niestety, że nadchodzą koszty. Co do sytuacji rynkowej, cen Seata Ateki, tutaj te samochody, tak jak powiedziałem, mają dosyć umiarkowane ceny, ale nie są one niskie. Kręcą się to w okolicach 80-100 tysięcy praktycznie egzemplarze, które są dobrze wyposażone z napędem na 4 koła czy ze skrzynią DSG. Z dieslem tutaj ta cena przebija 100 tysięcy, także nie są to tanie samochody. Aczkolwiek cenowo też jakoś nie odbiegają od konkurencji, a oferują sprawdzone, powiedzmy, rozwiązania. Także to było na tyle odnośnie Seata Ateki. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia do następnego odcinka. Pozdrawiam.